Pokochałem ją tak mocno i oddałem serce jej. Człowiek się raduje i na świecie dobrze mi, bo dziewczyna, którą miałem, serce swe oddała mi. O miła moja, czy zdradziłem kiedyś cię? Czy zrobiłem ci coś złego? Czy ci ze mną było źle? O, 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 miła moja, czy mój płacz nie wzrusza cię? Czy twe serce jest tak twarde, że opuszczasz teraz mnie? O, miła moja, czy zdradziłem kiedyś cię?
Dzisiaj tak z niepokojem patrzę cały czas w niebo i mam nadzieję, że wytrzyma pogoda. Nie daj Panie Boże, jakby nie wytrzymała. Tak, dzisiaj jest niedziela w Terespolu, tak coroczny piknik, festyn połączony z aukcją charytatywną. W tym roku zbieramy pieniążki dla młodego chłopaka chorego Fabiana. E, myślę, że i goście, i mieszkańcy są hojni, także w jakiś sposób pomożemy chłopcowi. Powiem tak, gwiazd wieczoru jest bardzo dużo, między innymi Gąssowski, między innymi Akcent oraz, oraz zespół, oraz zespół enej. E, liczymy, że będzie, ja liczę, że około dziesięć tysięcy mieszkańców, tylko mówię, cały czas się boję tych nadciągających chmur niestety.
Taki festyn łączy mieszkańców teraz.
Tak, oczywiście mieszkańcom się należy chociaż raz w roku taka impreza. Można odpocząć, porozmawiać ze znajomymi. Ja mogę się pochwalić, że otrzymaliśmy od sponsorów ponad połowę finansów na zorganizowanie tej niedzieli w Terespolu przy tylu gwiazdach. Zresztą jeszcze jest bar- bardzo fajna sprawa, ponieważ jest bardzo wielu gości, prawda, nie tylko z Polski, mamy tutaj posłów i dyrektorów i z Urzędu Marszałkowskiego, ale również jest siedem oficjalnych delegacji z Białorusi na czele z wicemerami i dwie oficjalne delegacje z Ukrainy, z Łucka.
Czyli łączymy nie tylko Terespolan, ale również sąsiadów za, za wschodniej granicy, a przy okazji pomagamy małemu Fabianowi, tak?
Tak jest, to jest najważniejsze. Taki pomysł zrodził się dziewięć lat temu, to jest dziewiąty festyn pod nazwą Niedziela w Terespolu. Za rok już zapraszam na dziesiąty, będzie jeszcze lepszy.
Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. Pij, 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 dymka z pomarańczą. Skacz, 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 kiedy inni skaczą. I baw się, baw.
Dzień dobry Państwu, witamy Państwa serdecznie na kolejnym festynie pod nazwą Niedziela w Terespolu. Jest to już dziewiąty festyn. Wielkie słowa podziękowania za zaproszenie oraz życzenia udanej niedzieli w Terespolu i wszystkiego najlepszego dla Państwa i dla Państwa rodzin. Ślą dwie osoby zacne, otóż przyjaciele Terespola, pan poseł na Sejm Stanisław Żmijan, on dzisiaj przyjedzie, ale około godziny dwudziestej, i pan senator Grzegorz Bierecki. Korzystając z okazji, ponieważ dzisiaj jest również szczytny cel, zbiórka pieniążków na chorego chłopaka z Terespola Fabiana, chciałbym podziękować tutaj Księdzu dziekanowi Zdzisławowi Dudkowi oraz księdzu proboszczowi Jarosławowi Łosiowi za pomoc przy zbiórce pieniędzy. Serdecznie dziękujemy. Dziękujemy wszystkim wolontariuszom i wszystkim zaangażowanym w tą słuszną sprawę.
Szanowni Państwo, witamy naszych zacnych gości przybyłych na naszą dzisiejszą uroczystość, na nasze święto.
Dziękujemy Państwu, bawcie się Państwo jak najdłużej, nawet jak deszcz będzie, nie uciekajcie. Oddaję go, głos naszym wspaniałym gościom.
Chciałem podziękować przede wszystkim za zaproszenie panu burmistrzowi i mieszkańców na ten festyn. A mieszkańcom chciałem powiedzieć jedną rzecz. Burmistrz Jacek Danieluk jest odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu.
Поэтому мы сегодня приехали из города Бреста, который совсем рядом с вами. Пусть он немножко больше по населению, триста тридцать тысяч населения, а у вас всего шесть тысяч мешканцев. Но Тересполь для Бжеста — это самый близкий друг и брат. Яцек, счастья, здоровья, Брест и Тересполь, друзья.
Спасибо, всего доброго.
Когда вырезали, вырезали его, то рядом стояла фотография вашего бурмистра.
Чуть-чуть.
Это хороший знак, и я думаю, что он будет помогать ему в его работе и в организации вот подобных мероприятий. От себя хочу лично сказать спасибо, и праздник, который уже ежегодно проводится в Тересполе, он всегда не обходится без друзей из Бреста. С праздником всех.
Спасибо за все, друзья.
Представитель Брестской области, хочу подарить, наверное, такого же зубра в дополнение к тому, который уже был подарен, для того, чтобы, это как символ Брестской области зубр, что зубр стоит против всех преград.
Jeden żubr to bardzo dużo, dwa to majątek, a jeszcze więcej.
Польщі і України. Тому мені хочеться від імені нашої делегації, від нашої громади привітати вас з таким днем, днем міста, якому сотні-сотні років. Також і наша дружба України і Польщі, напевне, теж довга.
Поздравляю вас с праздником, с Днем Тересполя. Я знаю, что белорусы и поляки, мы схожи с тем, что мы любим и много работаем. Поляки много работают, белорусы много работают, а когда много работают, все появляется. А когда все есть, хочется отдыхать.
Любим бульбу, собираем бульбу, танец, бульба, любим танцевать. Танец бульба, хоп, бульба, хоп, бульба, хей, хей, танец бульба, хоп, бульба, хей, танец для друзей, Танец бульба хоп, бульба хоп, бульба хей, хей, танец бульба хоп, бульба хей, танец для друзей.
It's real easy, I'm known in each and every city I roll. From Moscow to Cali, see my name, carry heavyweight, get ready, let's go. I'ma get your ass on the floor. Girl, you be shaking like a pro. In case you didn't know, I keep a club so going with my mean little flow.
What you gonna do?
We gonna get down.
What you gonna do?
We gonna get down.
What you gonna do?
Check me out, y'all. Uh. Get down on it. Come on it. Get down on it. If you really want it. Get down on it. If you got the feeling. Get down on it. Get down on it. Get down on it. Come on it. Get down on it. If you really want it. Get down on it. Got the feeling.
Baby, I got a woman mean and she can be. I got a woman mean and she can be. Sometimes I think she's almost mean as me. Oh, break it up and without afraid. 'Cause she crossed this path last night. I got a woman mean and she can be. Yeah, yeah. Sometimes I think she's almost mean as me. She kissed so hard, she kissed my lips, that's so good, my heart just sweet. I got a woman mean and she can be. Oh yeah. Sometimes I think she's almost mean as me.
Dziewiąta niedziela w Terespolu. Co Miejski Ośrodek Kultury przygotował na ten, na ten rok?
Jak co roku staraliśmy się o bardzo różnorodny program. Nie ukrywam, że chcemy co roku trzymać się takiego programu, więc różne rodzaje muzyki, począwszy od disco polo, poprzez Eneja, Wojciecha Gąssowskiego do, do religijnego hip-hopu i, i muzyki techno. Także z tego jesteśmy jako organizatorzy naprawdę dumni.
Dodatkowo również dzieci mają możliwość skorzystania z różnych atrakcji.
Tak, jak co roku, no, dbamy o to, skoro to jest festyn, niech będzie festynowo, więc tradycyjnie wesołe miasteczko, wata cukrowa.
Burmistrz wspominał, że to jest piknik charytatywny, zbieramy pieniążki dla chorego Fabiana.
Tak, oczywiście to, że co roku przy tego rodzaju festynie staramy się jeszcze zrobić coś innego, ale coś pożytecznego, więc w tym roku zbieramy pieniądze na dwuletniego Fabiana Anusiewicza z Terespola. To jest chłopczyk chory na fenyloketonurię.
Mamy nadzieję, że uda się zebrać dużo pieniążków, że Terespolanie dopiszą.
Liczymy natomiast, liczymy na dużą kwotę, natomiast ze względu na to, że nastąpiły zmiany w polskim prawie odnośnie zbiórek publicznych, nie możemy licytować żadnych przedmiotów, a co roku była na scenie licytacja, więc teraz tylko będą zbiórki do puszek, no ale mimo to liczymy, że, że Terespolanie okażą się hojni jak co roku.
Gdzie są buty z krokodylej skóry? Marynara z Rembertowa gdzie? Na Pawlaczu ma rzeczy, które nam zawsze mogą przydać się. Okna na podwórze. U nas jest impreza, mamy dużo miejsca i nie zamykamy wcale drzwi. Gramy bardzo głośno, pewnie będzie tłoczno, masz ochotę, możesz przyjść. Kuć, kuć. Ach, to było lato, od Bieszczad aż po Hel, z wykreśloną datą w środku P R L. Wtedy prosto z morza pustą plażą ku mnie szła taka, ach, jak ją Pan Bóg stworzył, ula la la la. Nad Bałtyku brzegiem wiatr melodię grał, z radiowęzła Niemen o papugach łkał. Zielone wzgórza nad Soliną i zapomniany ścieżek ślad. Flotyle chmur z nad lasów płyną, wędrowne ptaki goni wiatr, a dalej widzisz już horyzont, do nas z odległych wraca stron. I to już wieczór nad Soliną i Która zna mój dom. Rodzina w kinie na drugim seansie już z nudów ziewa. Tutaj Polanka, Stonesi, Beatlesi, Cliff Richard śpiewa. Tuż przed maturą kwitły kasztany, żyło się tak jak we śnie. Gdzie te prywatki niezapomniane, czy jeszcze pamiętasz mnie? Gdzie się podziały? Wszyscy głośno teraz! Dobrze? Gdzie ta? No nieźle, teraz jest nieźle. Ja. Tamte prywatki, gdzie te dziewczyny, gdzie tamten świat? Gdzie się podziały nasze wspomnienia tamtych szalonych.
Cały Terespol kochani śpiewa razem z nami, jak najgłośniej, jak najmocniej. W górę dłonie! Bardzo lubię wiosnę, jasną i radosną, jak śpiewa pierwszy ptak, a ja z ptakiem nucę tak. Życie to są chwile, chwile, tak ulotne jak motyle, a zegar daje znak, nie zatrzymasz go i tak. Więc wspominaj chwile, chwile, przecież było ich aż tyle. Zegar nie zaszkodzi nam, niech czas biegnie, co mi tam. Niczym sen, a ja śpiewam refren ten. Życie to są chwile, chwile, tak ulotne jak motyle, a zegar daje znak, nie zatrzymasz go i tak. Więc wspominaj chwile, chwile, przecież było ich aż tyle. Zegar nie zaszkodzi nam, niech czas biegnie, co mi tam. Terespol, wysoko dłonie! Mocniej w górę! Pięknie! Ulic znów w samotnym szarym tłumie. Już nie wiem sam, co Robić mam i dokąd iść? Gdzie jesteś, miła ma? Odnaleźć cię nie umiem, by zabrać gdzieś daleko stąd na inny ląd. Zgubiłaś mi się, moja mała Małgorzato. Piękna figlarko, najpiękniejsza, jaką znam. Chyba urodę skradłaś najwspanialszym kwiatom. Wow, wow. Za jeden uśmiech twój dam wszystko to, co mam. Kochani, wszystkie dłonie klaszczemy jak najgłośniej, jak najmocniej. W górę, pięknie, wysoko. Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty. Przez twe oczy, te oczy zielone, oszalałe. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Terespol, w górę rączki, mocniej! Wysoko, pięknie! Super! Ten obraz w mej pamięci wraca. Mocniej, mocniej! Nie wiedziałem wtedy jeszcze, że ostatni raz w twoich oczach tylko dla mnie gwiazdy lśnią. Nie wierzyłem, że są wichry, co rozwieją nas i że każda gwiazda w oczach będzie łzą. Dłonie, dłonie wysoko, pięknie! Nie wiedziałem wtedy Jeszcze, że ostatni raz wierzyłem, że są wichry, co rozwieją nas i że każda gwiazda w oczach będzie łzą. Kochani, doskonale, cały Terespol, bez wyjątku, śpiewa razem z nami, wyżej! Mocniej, mocniej w górę dłonie! Super! Ma kochana, ma jedyna, gdzie ciebie szukać mam? Dałaś mi szalone chwile, tak dobrze było nam. Piękne oczy twe, czarne aż po brzeg, zdobywały mnie. Skradłaś serce i zostawiłaś mi tylko słowa te. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj, aj, aj, w sercu mi graj. W górę! Aj, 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 co masz w sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj, aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz w sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Kochani, pamiątkowe zdjęcie. Wszystkie kochani dłonie w górę, mocniej, wysoko. Ma kochana, ma jedyna, mogłaś ze mną być. Tak kochałem, tak wierzyłem, dziś nie mamy nic. Piękne oczy twe tak zawiodły mnie, tęsknię noc i dzień.
Любимые уколы. Попа как резиновая, двадцать три прокола. Тупо вся завалена, спасибо за бананы. Музыки достаточно, от Баха до Нирваны. Может, кому надо санаторий с поварами. Я готов, давай мы поменяемся местами. Тапки я оставил дома. Есть какой-то перелом. У меня новая хата, пятая моя палата. Тапки я оставил дома. Есть какой-то перелом. Я как будто маленький в загадочном кино, нажимаю на педали вдоль залива. Вот она, волна позитива. Мне по барабану, что восьмерка впереди. Главные проблемы остаются позади. Еду я на велике и в непогоду, и Виталя тоже походу. А мама говорит, жениться, не пора Да, там как телек там сидеть красиво, но там нету Виталика с пивом. Вот они, елочки красивые висят, и соседи, посмотри, с колясками стоят. Только у меня сейчас другая задача, не врубается передача. Мама отдохнула, что житуха удалась, двадцать пять кило набрал и жопа разрослась. Вся семья у телека сидит красиво, вся семья у телека сидит красиво.
Szanowni Państwo, mieszkańcy Terespola, festyn Niedziela w Terespolu w tym roku zbiega się z dwudziestopięcioleciem samorządu terytorialnego. Gratuluję nie tej rocznicy, tylko tego, czego dokonaliście w Terespolu. Tego, jak pięknie Terespol się zmienił. Nie byłoby to możliwe bez Państwa wytężonej, ciężkiej pracy, bez Państwa aktywności. Dlatego bardzo krótko, dziękując za zaproszenie, każdego roku mnie tutaj zapraszacie, chcę podziękować za współpracę i pogratulować właśnie Waszej aktywności. A teraz życzę dobrego odbioru, dobrej zabawy, dobrego, że, że będzie to wspaniały koncert, nie mam wątpliwości. Jeszcze raz dziękuję. Dobrego wieczoru.
Gwiazdy mówią, że gdy zasną, zbudzą się na nowo, zbudzą się w innym kolorze, jakaś piękna stworzy je. Czasami czuję, że u ludzi może być tak samo. Zatem nie chcę, ja dziękuję, tutaj świetnie bawię się. Daj, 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 daj.
Ja bardzo boję się obudzić tam, gdzie mam. Dlatego nie chcę spać, bo trzeba gonić, to ja wiem, że mogę rady dać. Mieć siłę na kolejny dzień, bajek nie czytaj, bo wszystkie bajki dobrze znam. Ja bardzo boję się obudzić tam, gdzie nie ma mnie. Господарю дому, наливаю келихи меду, а щоби нам усе повезло. Ой, заграй стали музиченьки, музику, що чули ми раненько, наливай чару молодої, щоб у неї гарно було. Йо, я бажаю тату, щоб у них не було зло, щоб співати разом було. Йо, наливай, за наше многая, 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 многая літа. Разом заспівай, за наше многая, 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 многая літа. Наливай за наше многая, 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 многая літа. Разом заспівай за наше многая, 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 многая літа. Наливай за наше многая, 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 многая літа. Разом заспівай за наше многая, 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 многая літа. Nie o to chodzi, kiedy pada deszcz, żebyś uciekał, bo będzie za chwilę burza. Nie o to chodzi, by ukrywać się, bo nie daj Boże nastanie ulewa burza. Trzeba ukryć się i w burzy żyć, radośnie tańczyć i gdy А може так і треба, рухнутися в час, а може так і треба, поєднати нас. Полетимо до неба, наче вільні журавлі, а може так і треба, а може так і треба, ухилитися в час, а може так і треба, поєднати нас. Полетимо до неба, наче вільні журавлі, а може так і треба, щоб ще ніколи.